Siemano, z tej strony Sneaker Majsster i to jest kanał o butach, modzie i streetwearze, a dzisiaj mam dla Was kolejnego mojego graila, którego dodaję do swojej kolekcji, czyli Yeezy 350 V1. Na spokojnie można powiedzieć, że jest to legendarna para, klasyk po prostu nad klasykami, który zmienił cały rynek buciarski, o którym dzisiaj powiem. I jest to para, którą najbardziej chyba cieszę się, że dodałem ostatnio do swojej kolekcji, ponieważ przez lata nie umiałem ich nigdzie zdobyć, nie wychodziły, wiecie, restoki ich, ciężko było je gdziekolwiek zdobyć za jakieś rozsądne pieniądze, a teraz w końcu się pojawiły i co jest najśmieszniejsze, że po rozstaniu Kanye Westa z Adidasem w końcu dopiero mogłem zdobyć te buty, także to jest naprawdę mega sprawa, ale najśmieszniejszą rzecz, jaka się po prostu zdarzyła przy okazji tego wydania, to już ją Wam pokazuję. Mianowicie zobaczcie sobie te nagranie, ponieważ moja mama wysyła mi na spokojnie 50 paczek przynajmniej już mi wysłała, albo i więcej. Zawsze to robi w double boxie, a zobaczcie, jak przyszły moje Yeezy.
Moja mama, nie wiem, wysyła dziesiątki już butów do mnie, setki. I za każdym razem nauczyłem już ją, że robi się to w double boxie. I w tym momencie, kiedy wysyła mi to najważniejsze w sumie, jedno z najważniejszych, 350 V1, to takie wysyła. No mamo, jak? No przecież cię uczyłem tyle razy i żebyś wrażała to, wkładała do tego innego opakowania, a ty... Tak.
Powiem Wam tak, lepiej się tego nie dało zrobić. Naprawdę. W większości wygląda to git, tylko tak naprawdę w tym miejscu, no niestety trochę poszło. Także mniej więcej tak to wyglądało. Na szczęście udało mi się to w miarę naprawić, tylko z jednego miejsca po prostu napis boost trochę zszedł, ale tylko w jednym malutkim miejscu, także nie jest tak źle, ale mam nadzieję, że już więcej się tak nie zdarzy, ponieważ ja zawsze się śmieję z tych ludzi, którzy pakują w ten sposób buty i w sumie wysyłają je, a w końcu ja tak dostałem, także no słabo, ale na szczęście są całe. Przed odcinkiem proszę Was oczywiście o dodanie subskrypcji, lajka i dzwoneczka, jeżeli lubicie buty, jeżeli lubicie modę, streetwear, to jest kanał dla Was. Możecie mnie zobaczyć także na Instagramie, na TikToku, tam jeszcze więcej informacji na temat świata streetwearu. I jeżeli mamy to za sobą, no to przejdźmy do tych klasyków. Yeezy 350 V1, tak jak mówię, one zmieniły totalnie cały rynek buciarski. Wcześniej tak naprawdę tylko i wyłącznie królowało Nike. Nike ze swoimi Air Maxami, ze swoimi Jordanami. Air Maxy wtedy były mega popularne, prawie każdy chciał w nich chodzić. Kolejne wydanie Air Maxów jedynek, 90 i tak dalej, i tak dalej wychodziły i praktycznie wszystko schodziło na umór, każdy chciał je mieć i każdy chciał w nich chodzić.
W tym momencie także jeszcze wcześniej Kanye oczywiście projektował buty dla Nike i można było zobaczyć, że był pierwszym artystą, który zaczął też zmieniać buty w jakiś sposób, żeby wyglądały tylko i wyłącznie tak, jak on chce. Tak było to w przypadku trochę Jordan Brand, ale wiecie, dla Jordana to Nike stworzyło te buty, a Jordan raczej nie miał przy tym żadnego udziału, tak jak przy okazji kolejnych i kolejnych modeli, które wychodziły. Jeżeli chodzi o Kanye Westa, no to on jednak był osobą, która projektowała te buty i w momencie, kiedy stworzył swoją linię, wtedy tak naprawdę odmienił rynek buciarski, ponieważ zaczęli inni artyści dostawać też na tyle swobody, że mogli tworzyć swoje buty, mogli stworzyć swoje kolekcje i bez niego na pewno na przykład nie byłoby Fear of God teraz za Adidasem, nie byłoby Seana Wotherspoona i jego linii odzieży. Naprawdę wielu, wielu projektów, które teraz się pojawiają. Kanye w momencie, kiedy przychodził do Adidasa, Adidas nie był aż taki popularny, ale w momencie, kiedy stworzył te buty, po prostu wszystko się zmieniło. To były te buty, które tak naprawdę przybliżyły wszystkim ludziom na całym świecie w ogóle coś takiego jak kolekcjonowanie butów, ponieważ nikt wcześniej raczej o tym nie słyszał, tylko osoby, które się tym gdzieś interesowały albo lubiły buty, no to wiedziały. Ale w momencie, kiedy wyszły te buty i zaczęły się ustawiać kolejki pod sklepami i to na dobre 2 dni przed premierą albo i więcej, stali ludzie po nocy, żeby po prostu dostać tą swoją wymarzoną parę, a ich ceny sięgały po prostu kilku tysięcy złotych, no to wtedy coś się zmieniło. Wtedy ludzie zaczęli zauważać tą zajawkę, wtedy też gazety zaczęły pisać o tym, zaczęły pisać w sieci także niektóre portale i mogliśmy zobaczyć jakieś artykuły na przykład na temat tego, jak ludzie czekali w kolejkach po Yeezy pod Chmielną 20. I tu trzeba przyznać, że to był but, który po prostu odmienił cały ten rynek i w momencie, kiedy weszły, nagle wszystko przeszło w stronę Adidasa. Wszystko przeszło na Adidasa, wtedy też powstały kolejne modele, które były mega podobne do Yeezy i cały hype przeszedł na stronę Adidasa i nagle Adidas stał się największym potentatem na rynku, jeżeli chodzi o lifestyle. Ja sam w momencie, kiedy wychodziły te buty, jeszcze się nie interesowałem streetwearem, jeszcze się nie interesowałem modą aż tak. Wtedy dopiero gdzieś tam zaczynałem czytać o tym mniej więcej, ale nie brałem udziału przy okazji, wiecie, kupowania tych butów i dropów jakichś i niestety do teraz nie mieliśmy praktycznie żadnych restoków i to był pierwszy, który zdarzył się w sumie po zerwaniu kontraktu Adidasa razem z Kanye, co jest mega śmieszne, ale mega się cieszę, że udało mi się je zdobyć. Naprawdę przez tyle lat, kiedy widziałem je gdzieś tam na zdjęciach, widziałem, ile kosztują i nie chciałem tyle wydawać pieniędzy na buty, no to na szczęście w końcu mogłem kupić je za retail. Wiadomo, że tak czy siak jest to dosyć dużo pieniędzy, ale bardzo się cieszę, ponieważ te ceny na pewno będą mega rosły. Jeżeli chodzi o sam design tych butów, to jest to bardzo śmieszne, ponieważ mega dużo ludzi narzeka na to, że albo śmieje się z tego, że wychodzą w tym roku znowu Roshe Run, ponieważ Roshe Run wracają i jest to według mnie jeden z najlepszych modeli w ogóle na lato, jaki powstał. Może lepsze są tylko i wyłącznie Yeezy, według mnie przynajmniej. I uwaga, Yeezy zostały wzorowane właśnie na tym modelu. Nawet Kanye West sam o tym opowiadał, że w sumie wzorował się właśnie na Roshe Runach, ponieważ według niego to jeden z najlepszych butów, jakie kiedykolwiek wyszły. Nawet na Twitterze, z tego co pamiętam, wrzucał jakieś takie informacje.
W tym momencie, kiedy troszeczkę mu tam coś odwalało, że to są najlepsze buty w ogóle, jakie kiedykolwiek powstały. No i w sumie trochę się z nimi zgodzę, ponieważ one były mega wygodne, mega przewiewne i tak samo jest właśnie z nimi. Jeżeli chodzi o nie, jeżeli chodzi o V1, one są, tak jak mówię, bardzo wygodne na lato, idealne wydanie, nie dość, że wygodne, mieści się praktycznie wszędzie, czujecie się w nich jak w skarpetkach i do tego są bardzo przewiewne i to wszystko złączyło się na to, że te buty były tak mega popularne, do tego oczywiście Kanye West, który sam swoją osobą zrobił swoje, no i sam design, który mi bardzo się podoba, ten ścieg łączący tutaj dwie części cholewki, sama cholewka, która nie jest zrobiona, wiecie, tak ta centralnie czarno, tylko ma jeszcze jakieś prześwity szarości i wygląda to trochę jakby taki materiał moro, dodatkowo tutaj czerwony elemencik, który idealnie też dopełnia tego bucika. Według mnie wyglądają po prostu świetnie. Jeżeli chodzi o rozmiary i chcielibyście je kupić, no to oczywiście bierzcie je pół rozmiaru wyżej. U mnie się to sprawdza, tutaj jest dokładnie tak samo. Normalnie noszę 45 1/3, a tutaj 46, jeżeli chodzi o Adidasa. To jest idealnie i wydaje mi się, że nie powinniście mieć żadnych problemów, pomimo tego, że są one węższe niż V1 i to na pewno do porównania od razu Wam się gdzieś tu przewinie, ale nawet jeżeli są na tyle węższe, to nie przeszkadza to gdzieś w chodzeniu, ponieważ ja mam dosyć szeroką stopę, a u mnie sprawdza się to całkiem nieźle. Jeżeli chodzi o jakość wydania, to widziałem, że niektóre pary przychodziły spleśniałe. To jest mega w ogóle hit, ale chyba tak długo stały już w tych fabrykach i tak długo stały na magazynach, że no wilgoć się do nich dostała, no i pleśń zaczęła się tworzyć. Na szczęście moja para jest ok. Dodatkowo nie ma żadnych jakiegoś kleju, nie ma jakichś prześwitów, uciekających nitek, niczego takiego. Także ja jestem bardzo zadowolony, wiem, że niektórych to wychodziło, ale jak teraz będziecie odkupowali od kogoś, no to będziecie widzieli na zdjęciach, jak to wygląda. Jeżeli chodzi o ceny, no to wydaje mi się, że te ceny po prostu za jakiś czas będą sobie sukcesywnie rosły, ponieważ jeżeli chodzi o jakieś 350 V2, na przykład Onyxy, które wychodziły, no to one będą powoli rosły, ponieważ tych butów było bardzo, bardzo, bardzo dużo. Jeżeli chodzi o te, no to ich już nie było aż tak dużo, a dodatkowo jest to oryginalne wydanie 350, które wychodziło jako jedne z pierwszych i na pewno ludzie będą go inaczej traktowali, na pewno ludzie będą chcieli go bardziej w swojej kolekcji i na pewno tych par będzie ubywało z roku na rok i na pewno ta cena będzie rosła, także jeżeli chcecie je kupić, radzę teraz. Jeżeli chodzi o te buty, no to wszystko. Ja jestem mega zadowolony, że udało mi się je dołączyć do swojej kolekcji w tym roku. Jeżeli chodzi w ogóle o jakieś trafy do swojej kolekcji, na pewno Wam przyszykuję LPU z pierwszej połowy roku. No to muszę przyznać, że idealnie wyszło. Naprawdę wszystko to, co w sumie chcę, no to raczej wpada i za retail albo i taniej. Także ja jestem bardzo zadowolony. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Cześć.